W Shimano wierzymy, że rower to jeden z najbardziej genialnych wynalazków ludzkości, a jednocześnie jeden z niewielu wynalazków, który nas nie rozleniwia. Pozwala nam cieszyć się bliskością przyrody i zachować zdrowie. Jednak żeby nasz rower dawał nam radość jak najdłużej, musimy pamiętać o tym, jak ważna jest jego konserwacja, serwis i regulacja. Niektóre komponenty roweru nie zmieniły się bardzo przez ponad 100 lat jego historii. Jest to raczej powolna ewolucja niż drastyczne zmiany. I tak samo jest ze zużyciem niektórych komponentów w rowerze. Cięgno Bowdena, bo tak mechanicznie nazywa się linka w pancerzu, również zużywa się bardzo, bardzo powoli i to zużycie jest niezauważalne dla użytkownika. Jest to wynalazek naprawdę genialny, bo jest bardzo lekki, a jednocześnie pozwala na precyzyjne sterowanie osprzętem takim jak przerzutki czy hamulce. Powszechnie uważa się, że linka ulega zużyciu poprzez wyciągnięcie, jednak nie jest to do końca prawda. Tak naprawdę linka żłobi sobie coraz głębsze rowki w miejscach, gdzie pancerz jest zagięty. Linka i pancerz to element bardzo precyzyjny. Warto dla przykładu powiedzieć, że w dziesięciorzędowej grupie szosowej linka jest wyciągana o 2,3 mm za każdym klikiem klamkomanetki. Oznacza to, że naprawdę precyzja ma tutaj ogromne znaczenie. Jeśli chcemy cieszyć się doskonałym funkcjonowaniem zmiany przełożeń, musimy o ten komponent zadbać. Jeśli zauważymy, że nasz rower nie działa tak lekko jak w momencie, kiedy był nowy, może to oznaczać, że w pancerzu zgromadziły się jakieś zanieczyszczenia lub powłoki cierne, które są z założenia bardzo śliskie, uległy zużyciu. Najlepszym rozwiązaniem jest wymiana linek i pancerzy w specjalistycznym serwisie.